Znacie Mary Beer? Nie znacie? To ta pani jest. A właśnie przyszliśmy do sklepiku pani Mary Beer. I teraz jak ten sklepik wygląda. To jest farm shop, sklepik farmowy, gdzie można kupić wyroby robione naturalnie e, według przepisów Mary Beer. Mary Beer to jest pani, która prowadzi, e, jest jednym z jurorów australijskiego MasterChefa. O, oliwa. Nie wiem co to. Dobra. Spójrzcie. Hmm? Hmm? Jakiś sos na bazie musztardki. No, jadalny. Także pani Mary Beer jest kobietą, która właśnie ma tutaj ogromne kulinarne znaczenie dla Australii. Jest takim towarem eksportowym ich troszeczkę kulinarnym. Proszę bardzo. Tu ze znaczkiem bażanta wyroby to są właśnie tej pani. Galaretka. <laughs> Ciekawe zestawienia smaków. Musztarda i gruszki. Trzeba będzie spróbować. Co my tu mamy? Do spróbowania. O, do spróbowania, do spróbowania. Tego jeszcze nie, nie próbowałem. Mm. Takie skrzyżowanie dżemu z, e, z sałatką zmarynowanych, mm, zmarynowanych yy, papryczek. To już raczej bardziej dżem. Wina, a jakże? Przecież jesteśmy w Barossa Valley. Wina, a jakże? Prawda? Y, że tak powiem, standardowe, standardowe wino w tej okolicy, czyli Shiraz, robione przez wszystkich tutaj. No i wygląda na to, że jesteśmy w kuchni Mary B. W kuchni, którą wszyscy Australijczycy mogą oglądać w telewizorach. I w czasie, kiedy pani Mary B. Ania, będziesz tutaj równie bo jak Mary B, tak? Dobrze. E, no. Kuchnia Mary B. Yy, używana w jej programach telewizyjnych. Pani ma kontrakt z kanałem dziesięć i jak widać, jej programy są nagrywane przy obecności publiczności. Super, nie?
To jest drugi zestaw. Zestaw piekarniczków bardzo mi się podoba. I teraz wam pokażę widok na zewnątrz, bo dlaczego nie? Otóż można specjały tej pani zajadać z takim widokiem. Super.